Ale zajebista fura. Drzwi do góry się podnoszą.
Uuuu. Co to jest, kurwa, małpa jakaś?
Okej.
Ja nie mogę kucać na bagażniku. Weź, czekaj, czekaj. Nie wiem, dlaczego mam lagi normalnie w tej grze.
<laughs> Czekaj, musimy zmienić auto.
Też mi się tak wydaje.
<laughs> Ale ma fajny bagażnik na dachu. Ty, to chyba helperki, bo zobacz, co tu jest na desce rozdzielczej.
Co ty masz z tymi? <laughs> Ziomek!
No.
Zaprosisz mnie! <laughs>
A uwielbiasz dźwięk odrzutowca o poranku?
Co?
Pytam się, czy uwielbiasz dźwięk odrzutowca o poranku. Ej, mam pomysł, co zrobić, żebyś mnie słyszał.
Co?
<laughs> Teraz lepiej? Lepiej teraz?
No, znalazłem tutaj. Myślę, ziom, że możemy jechać.
Dobra, gdzie jedziemy?
Co?
Gdzie jedziemy?
Zaraz ci zaznaczę.
Nice, uwielbiam dźwięk odrzutowca o poranku.
Bardzo historycznie celne ukamieniowanie.
Odbija się od niego.
<laughs> Ty, słyszę strzelaniny.
Patrz, o.
Ty, potyczka jest tam u góry, gościu.
Widzisz? Widzisz? Widzisz?
Możemy
Widzisz? Widzisz?
wesprzeć rebeliantów, ej.
Widzisz? Widzisz?
To jest potyczka.
<laughs> Ale my nie jedziemy po tyczkę, tylko...
No tylko, że kurwa, pomożemy tyczce. Ała.
No. Furę mi psujesz.
Kamieniuję cię. Jesteś ukamieniowany właśnie.
Nie. Ej, tak, to są dzikie wilki, dosłownie. I tygrys. Dobra, to ty się nimi zajmij, a ja...
Bo przejechałem wszystkie.
Tu są jeszcze dziki.
Gdzie?
Zaznaczam.
O!
<laughs> Ty, tam jest klif, uważaj.
Spoko, wiem co robię.
Dobra, tam jest jeszcze jeden. Dawaj go. Ostatni z paczki wilków, dawaj. Upoluj go.
Prawa zwierząt nie istnieją. O!
Chyba ich zabiłem. Całą szkołę podstawową, jestem dumny z siebie.
To była szkoła podstawowa.
Aha, no zobacz. Cała kurwa szkoła podstawowa.
To byli uczniowie.
Nie, to nie byli uczniowie, to byli faszyści.
O, helperka! Pajk helperka. <laughs> Nie, to nie jest helperka.
A helperka ma wąsy.
<laughs>
Kamil!
Nie, nie przyglądałem się, jak byłem u Marty.
W ogóle zobacz, można grać w piłkę nożną. Gramy w piłkę nożną? Pamiętasz, kurde, jak fajnie się grało w podstawówce?
Fajnie się grało, właśnie pamiętam.
No, stałeś i nic nie robiłeś.
Ty...
Czasami jak poleciała w twoją stronę, to się odsunąłeś.
No mnie zmusza.
Świetnie, patrz. Mogę ci zrobić wychowanie seksualne, chodź.
To już ta pora.
<laughs>
W szkole?
Dobra, dzieciaki, zajmijcie.
To mało po polsku.
Czemu napierdalasz do moich świec? Siadaj w ławce, Jasiu.
Czemu są tylko trzy ławki i czemu na ostatniej są świece? Ktoś tu umarł w tej ławce?
Tak. Zostaw świętej pamięci Asię i idź do pierwszej ławki, Jasiu.
<laughs> Okej.
Dobra. A więc tak. Teraz ci powiem coś, czego nie chcą ci powiedzieć rodzice i jakby dowiedzieli się, że ci mówię, żeby przyszli nas tu zabić, nie? Normalnie z kałachami wpadli, zastrzelić.
No.
No. Ogólnie to... O kurde, rodzice! <laughs> Jasiu! Jasiu! Wstawaj! Kiedy indziej ci powiem.
Okej, kiedy indziej, idziemy stąd.
<laughs> Rodzice atakują.
Helperkowus nam zabrali.
Ty!
Musimy tym dziadostwem lecieć.
Kurwa, jakiś kanibal w lesie.
Dawaj tego potnę na talarki. Mu potnę, wiesz co.
Dobra, zabiłem go już.
Ja już go tu chciałem na talarki.
Myślę, żebyś go pociął na talarki, gdybyś zdążył. Wierzę ci. Dobra, chodźmy.
Nie mogę się zatrzymać, no to ma taką moc.
No fajnie, te wszystkie drzewa wokół, kurde.
Dobra, wsiadam, bo to nie działa w ogóle.
Nie działa?
Kopci, czekaj. Spróbujmy jeszcze raz. O, co prawda trochę się dymi, ale możesz wsiadać.
Okej. Nie, misja. Uzbrojona eskorta. Chcesz napaść kogoś.
Ale to są helperzy, a nie helperki.
Zostaw helpera. Ej, Kamil. Zabiłem cywila, o Boże. Nie chciałem, zabiłem ci żonę, przepraszam.
Ty, ale ten helperka była za kierownicą, a zabierz żonę? To lesby. To dlatego przyjechaliśmy, bo ja zacząłem kierować.
No, chyba może jednak helpera zostaw, dobra? <laughs> Nie, żartuję, chodź. Jeździsz szybciej.
Ty, a jakby tak zrobić?
Co konkretnie planowałeś zrobić?
<laughs> Pomóż, please.
Co mam zrobić?
Pomóż. Pomóż.
A co się mówi?
Proszę, pomóż.
Mamy samochód.
Spalimy skurwysyna. Czekaj. Czekaj, pomścić nas. No spierdalaj, ja go chciałem spalić. Chodź tu, kurwo, ty. Ty, on się nie... O, dobra, jednak się pali. Ty, goń mnie!
Czy ty podpalił...
On umie pływać?
Czemu podpalasz zwierzynę, powiedzmy?
Ty, spierdolił i się ugasił.
Dobra. On mnie kurwa goni.
Chodź, dawaj furę. Dawaj furę.
Zaraz fury nie będzie, bo ją zje nosorożec. Wsiadaj!
Wysiadaj. Wysiadaj. Ja kieruję. Ja tak wolno biegam. Wsiadaj.
Dobra, chyba nie goni nas. Dobra, wsiadam. Jestem, dawaj, jedź.
Rzuć go mołotowem.
Nie, nie na niego.
Słabi nagana piechota, ale my...
<laughs> Nie trafiłeś w most, Kamil.
Widzisz, jak przestawiłem samochód? Siłą własnych mięśni. Dlaczego nie mogę wsiąść? No strzelę zaraz chyba. Kurwa, utknąłem.
Podpaliłem wodę z spawarką. Nie, no nie. Połóż.
Ej, poczekaj na mnie. Kamil.
Myślałem, że wsiadłeś.
Nie, nie wsiadłem.
No.
Mam magnetyczną dupę.
Siadaj. Ja pierdolę.
Co ty zrobiłeś?
Podpaliłeś mnie. No i zawału dostałem w samochodzie przez ciebie. Napraw mnie.
Oj, jakąś rodzinę jedzą chyba. Dobra, jesteśmy wolni.
<laughs> Ja pierdolę. Jedzą rodzinę.
No dosłownie tam.
Do gry się wydaje aktualizację.
Piątce i w ogóle.
Kurwa. Do gry się...
Nie. Nie.
Ubisoft to jest syf.
To prawda.
Jedziemy. No, ty nie jedziesz chyba.
Bo zauważyłem coś ciekawego.
Bardzo lubię się przejeżdżać.
Zauważyłem. Ej, ale poczekaj na mnie, ja mam na piechotę biec.
A, zapomniałem, że ty nie wsiadłeś. A, czekaj, bo to bot jedzie. Ja puściłem W i się zastanawiam, dlaczego to dalej jedzie. <laughs> O mój Boże. Patrz jak driftem.
Tylko mnie nie przejedź, dobra?